Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Bardzo cieszę się, że są trzy główne postulaty, ale poza nimi są jeszcze inne elementy, takie jak oszustwo Jungu, które nas, krótko mówiąc, dyma od wielu, wielu, wielu lat.
Ja nie jestem politykiem, jestem kryminalistą. Jestem kryminalistą, mam prawomocne wyroki i odsiedziane więzienie również za waszą sprawę.
Jak to jest, że przychodzą komisje na pole, szacują, że są straty w wyniku suszy tam w wysokości 50-60%, żeby mróz, a potem kalkulacja wylicza mi osobiście 9% na polu.
Czego się boicie? Czego się boicie? Sracie ze strachu. Przegracie właśnie w ten sposób. Nie jesteś Polką i tylko Polką i twoim zasranym obowiązkiem jest sprawę narodową prowadzić.
Więc aplikacja, która opiera się o jakieś pomiary urządzeń, w ogóle nie ma przełożenia z tym, co jest na gruncie.
Przegrywacie. Przegracie. Przegracie, bo zostaniecie zatomizowani i zlikwidowani jak wszy na kożuchu.
I bardzo ważny element, żebyśmy tego dopilnowali, żeby nas przestano oszukiwać, bo przez to nie dostajemy odszkodowań, żadne firmy ubezpieczeniowe nie wypłacają nam tak naprawdę tych pieniędzy, które nam się należy, przy tych stratach, które mamy.
Gówno będziecie walczyć. Jeśli nie dopuszczacie ludzi, którzy stoją po nas... Spierdalaj, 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 spierdalaj. Proszę bardzo.
Także dziękuję bardzo.
Tak się właśnie upierdala sprawę polską. Strach, kunktatorstwo, ważenie, że może się uda, że może władza będzie miła, że władza może do serca przytuli.
Proszę Państwa, Wielkopolska pozdrawia całą Polskę w Warszawie.
Tchórzostwo i śmierdząstwo. Chodź, wyjdziemy tam.